dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku świat stanął w ogniu. Cała Europa patrzyła na Ukrainę, wierząc, że to moment, który nigdy nie powtórzy się w historii. Ale ja pytam, czy Polska ma już zapisany swój dwudziesty czwarty luty? Czy to, co wydarzyło się w Kijowie, może wydarzyć się w Warszawie? Ja jestem jasnowidzem i widzę rzeczy, których inni nie chcą dostrzec i mówię o rzeczach, o których oni nie chcą mówić. W moich wizjach Polska stoi na krawędzi. To, co się zbliża, nie jest tylko teorią, ale czymś, co już zaczyna nabierać kształtu. Wizje i dane, które zebrałem, wskazują jedno. Czas, o którym mówię, nie jest odległą przyszłością. Jest bliżej, niż ktokolwiek z Państwa przypuszcza. Jeśli myślisz, że Polska jest bezpieczna, zostań do końca. Zdradzę Ci siedem sygnałów, które pokazują, że wojna z Rosją jest coraz bliżej. I powiem coś, co zmrozi Ci krew w żyłach. W mojej wizji zobaczyłem pierwsze godziny wojny w Polsce. To, co ujrzałem, zmieni wszystko. Czas się powoli kończy. Pytanie brzmi, czy my jesteśmy gotowi? W Polsce i nie tylko. Trwa prawdziwy, prawdziwy zalew takich subtelnych, niemal podprogowych przekazów. Płyną one od ludzi dobrze poinformowanych, być może nawet od samych służb. Mówię wprost. Wojna z Rosją jest możliwa w ciągu roku, najwyżej dwóch. Ale tu nie chodzi tylko o ostrzeżenie. To sygnał, że masz się przygotować. Nie powiedzą ci tego wprost, ale usłyszysz to od twórców na YouTube, w mediach społecznościowych, w niby przypadkowych analizach i tak zwanych przeciekach. Niemądry człowiek to zignoruje. Mądry człowiek otworzy oczy, zacznie działać i powie innym, do której ty grupy należysz. Szanowni Państwo, pytanie, czy Ukraina wiedziała, że wojna nadchodzi? Tak. Czy podejmowała działania? Tak, ale niewystarczające. dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Rosja ruszyła, a Ukraina mimo ostrzeżeń, mimo sygnałów nie była w pełni gotowa. Liczono na dyplomację, na jakieś zachodnie gwarancje, na zdrowy rozsądek Moskwy. I co? Pół świata oglądało, jak rakiety spadają na Kijów. A teraz spójrzmy na Polskę.
Czy my też słyszymy ostrzeżenia? Tak. Czy działamy? Tak, ale pytanie brzmi, czy to wystarczy? Czy dzisiaj, gdyby Rosja zdecydowała się uderzyć na Polskę, Polska byłaby gotowa stawić czoła pierwszej fali ataku? No, major rezerwy pan Michał Fischer mówi jasno, Rosja planuje atak na NATO w latach dwa tysiące dwudziestym szóstym do dwa tysiące dwudziestego siódmego. I nie jest to odosobniona opinia. Na przykład prezydent Zełenski ostrzegał, Rosja po Ukrainie nie zatrzyma się. Polska może być następnym celem. Szanowni Państwo, to nie są domysły. To rzeczy, które mówią wojskowi, mówią politycy, no i poszukajcie w internecie, analitycy też. A ja w moich wizjach, jako jasnowidz, zobaczyłem coś jeszcze bardziej niepokojącego. To, co wydarzyło się w Ukrainie, to jest tylko przedsmak, moim zdaniem, tego, co może nadejść. Pytanie nie brzmi, czy, ale pytanie brzmi, kiedy. A kiedy przyjdzie ten dzień? Czy Polska będzie gotowa? To, co zaraz usłyszysz, może zmienić twoje postrzeganie rzeczywistości. Weźmy na przykład duński wywiad wojskowy, tak zwane F E. On przedstawił trzy scenariusze zagrożenia dla Europy po zakończeniu wojny na Ukrainie, a teraz o tym zakończeniu się mówi. A więc wszystkie zakładają jeden kluczowy czynnik: brak wystarczającej reakcji państw NATO i wycofanie się Stanów Zjednoczonych z bezpośredniego wsparcia Europy. A wiemy, że Donald Trump deklaruje wycofanie się z Europy, przynajmniej z niektórych krajów. Według raportu duńskiego wywiadu Rosja już w ciągu, uwaga, sześciu miesięcy po zakończeniu wojny na Ukrainie może być gotowa do ataku na jakiś kraj graniczący. W perspektywie niecałych dwóch lat Kreml będzie miał zdolność do przeprowadzenia wojny regionalnej przeciwko nawet kilku państwom bałtyckim. A za pięć lat Rosja może być gotowa na pełnoskalowy konflikt z NATO w Europie. Jednak nie będzie musiała liczyć się z atakiem na NATO, jeśli Pakt Północnoatlantycki NATO będzie podzielony, a Amerykanie znikną z Europy. Najbardziej niepokojące wnioski tego raportu są jednak moim zdaniem następujące. Po pierwsze, po zakończeniu wojny Rosja skupi się na odbudowie armii i zwiększeniu zdolności ofensywnych.
Po drugie, jeśli Zachód nie zwiększy wydatków na obronność, Putin może uznać NATO za zbyt słabe, żeby zareagować. Po trzecie, kluczowym czynnikiem jest postawa Stanów Zjednoczonych. Jeśli Amerykanie pod przywództwem Trumpa nie zaangażują się w obronę Europy, Rosja może pójść po prostu na całość. Eksperci są zgodni. Rosja nie zaatakuje, dopóki walczy na Ukrainie, ale gdy tylko front wschodni ucichnie, Europa stanie się kolejnym celem. Pytanie, szanowni państwo, więc stawiam jeszcze raz takie. Atak Rosji na Polskę na przykład, czy wydarzy się? To jest jedno pytanie. I drugie, a kiedy? I tutaj chcę was zapoznać z moim tajnym zeszytem z wizjami i przedstawić wam wizję pierwszych godzin ataku na naszą ojczyznę. Jak to będzie wyglądać? To jest zeszyt, który już państwo mieliście okazję poznać. Proszę, posłuchajcie. Dobrze. Najpierw przyszła mi myśl, tak sobie zapisałem pod pewną datą, że Rosja ogłasza jawnie. Putin daje bardzo mocne i celowane przemówienie, że on atakuje Polskę, a nie całe NATO. I on wzywa NATO, inne kraje do spokoju, do nierobienia dziwnych ruchów, daje sygnał, że tylko chodzi jemu o Polskę. I wtedy, wtedy napisałem sobie tak: około godziny trzeciej w nocy rosyjskie siły przekraczają granicę Polski z Białorusią i obwodem kaliningradzkim. Natarcie jest błyskawiczne, zaplanowane na osiągnięcie pełnego zaskoczenia. W pierwszych minutach rakiety, salwy rakiet widziałem, uderzają w kluczowe bazy wojskowe, lotniska oraz infrastrukturę komunikacyjną. I tutaj oni się skupią bardzo na Warszawie. Mosty na Wiśle stają się głównym celem. Rosjanie wiedzą, że ich zniszczenie odetnie Polskę od zachodnich posiłków. Równocześnie z obwodu kaliningradzkiego olbrzymie salwy rakiet w kierunku Warszawy też. I też stamtąd ruszają kolumny pancerne, kierując się na Elbląg i kierując się na Giżycko. Ich celem będzie odcięcie wojsk na wschodzie kraju i otwarcie drogi na Warszawę. Na południu kolumny z Brześcia przesuwają się w kierunku Siedlec i Lublina.
W tym samym czasie oddziały desantowe przygotowują się do lądowania na lotnisku Okęcie. To właśnie widziałem. I powiem tak, mam takie odczucie, nawet jak to czytam, czym większe to lotnisko, czym większe ten I C P K i w ogóle to wszystko, tym gorzej. Ale to jest tylko moje zdanie. Początkowo panuje olbrzymi chaos. Policja, Straż Graniczna i pierwsze jednostki wojskowe próbują stawi-, próbują stawić opór, ale ich reakcja jest nieskoordynowana. Telefony alarmowe sto dwanaście nie przestają dzwonić. Setki zgłoszeń dotyczą nieoznakowanych pojazdów wojskowych na drogach, agresywnych zachowań żołnierzy i pierwszych przypadków ostrzału cywilów. O godzinie piątej ogłaszany jest alarm dla całego kraju. Sztab generalny zdaje sobie sprawę, że Rosjanie uderzyli na pełną skalę. Wojsko Polskie, choć w części postawione w stan gotowości, nie zdążyło w pełni się przegrupować. Cały kraj pada ofiarą usypiania, tak to bardzo mocno poczułem, bardzo mocno, przez wcześniejsze miesiące, co później okaże się działaniem tak zwanej piątej kolumny rosyjskich agentów w mediach oraz strukturach państwa. W czasie wojny wszyscy będą wyłapywani, niektórzy ujawnią swoich kolegów i koleżanki, licząc na łagodność polskiej strony. Okaże się, że mówiąc często o tym, miałem wielką rację, że jesteśmy słabym krajem, bo zinfiltrowanym przez Rosjan. Widzę też, jak wiele jednostek jest rozproszonych. Brakuje odpowiedniej liczby garnizonów na wschodzie kraju. Pomimo tego pierwsze oddziały Wojsk Obrony Terytorialnej i regularnego wojska próbują spowolnić rosyjski pochód. W tym samym czasie rosyjskie wojska powietrzno-desantowe zaczynają operację na warszawskim Okęciu. I czym więcej to będzie rozbudowane, one będą tylko pewną część niszczyć, tak żeby mogli zrobić desant. Ja już kiedyś widziałem desant w moich wizjach jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku na Polskę. Część samolotów zostaje zestrzelona, ale kilka tysięcy, tak sobie, taka liczba mi przyszła, około dwóch tysięcy, uwaga, dwóch tysięcy spadochroniarzy udaje się wylądować i przejąć część lotniska. Polskie siły próbują natychmiast odbić ten teren. Do walki rzucane są bataliony czołgów i zmechanizowane jednostki z Wesołej oraz Stołeczna Brygada Obrony Terytorialnej. W mieście wybuchają pierwsze starcia.
O godzinie szóstej Rosjanie docierają do przedmieść Warszawy, ale idą, słuchajcie, tak jakby tu jest Warszawa, idą w ten sposób. Kolumny pancerne przedzierają się prze, przez wschodnie i północne dzielnice, podczas gdy w centrum narasta panika. Mieszkańcy masowo próbują uciekać na zachód, ale drogi są zakorkowane. Warszawa zaczyna tonąć w chaosie, gdy na miasto spadają pierwsze rakiety. Po tej całej salwie będzie cisza i pierwsze rakiety. O siódmej walki przenoszą się do centrum miasta. Wojska obrony terytorialnej i resztki regularnych sił próbują zatrzymać natarcie, ale przewaga techniczna Rosjan wspomaganych przez Chiny jest ogromna. Okęcie pozostaje pod częściową kontrolą rosyjskich wojsk, które czekają na posiłki. Berlin i Paryż milczą. Waszyngton mówi, że analizuje sytuację, ale nie spieszy się z decyzją. I tutaj widziałem J D Vance'a, wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych, który będzie to komunikował, nie wiem dlaczego. Polska walczy sama, nikt, ale to nikt nie rusza nam na pomoc. Jest olbrzymi chaos w Polsce, to bardzo wyczułem. Chcę powiedzieć Państwu, że to nie wszystko, zaraz jeszcze będę czytać to, co tutaj mam zapisane, co zapisałem. Ale chcę powiedzieć Państwu jedno, że ta audycja jest jedną z wielu, w których poruszam ten temat. To wszystko naprawdę, gdy wracam do tych notatek, układa się w jedną spójną całość. Jak zachowa się ludność, co dzieje się w miastach i na wsiach? Wizja, i tutaj jest z innego dnia. Pierwsze minuty po ogłoszeniu alarmu to szok i niedowierzanie. Wielu ludzi budzi się, budzi od, się od huku eksplozji, innych zrywa z łóżek dźwięk syren. Telefony komórkowe i internet zaczynają działać niestabilnie w całym kraju. W całym kraju będzie z tym olbrzymi problem. To bardzo poczułem. Rosjanie już na samym początku uderzają w systemy łączności, próbując sparaliżować komunikację. Media społecznościowe w Polsce zalewa fala dezinformacji i to robi ta zwana piąta kolumna. Proszę Państwa, to nie, z nim się nie walczy. Nie walczy się z nimi w internecie. To jest olbrzymi błąd państwa polskiego. Olbrzymi, którego reperkusje, i to mówi Jasnowidz. I kiedy będzie oglądany ten film w czasie wojny, wspomnijcie moje słowa. Reperkusje tego będą olbrzymie i straty olbrzymie.
Media społecznościowe zalewa fala dezinformacji. Część wiadomości to autentyczne nagrania z ataków. Inne to, niestety, spreparowane materiały mające wywołać jeszcze większy chaos, lęk i niepokój. Bo to też tak nie będzie do końca, że my będziemy przegrywać. Będzie trudno, ale Rosja będzie pokazywała no, tragizm. Natomiast tego tragizmu jeszcze nie będzie. O godzinie piątej w Warszawie i innych większych miastach panuje panika. Ludzie tłoczą się na dworcach, próbując dostać się do pociągów jadących na zachód. Rodziny pakują najpotrzebniejsze rzeczy i ruszają samochodami w stronę niemieckiej granicy. Ale już po godzinie główne trasy są zakorkowane. Dochodzi do pierwszych wypadków, stłuczek, to ja widziałem. Ach, a także prób siłowego przedostania się przez zablokowane drogi. Nawet widziałem taką, takie, takie wizje agresji obywateli w kierunku żołnierzy, którzy gdzieś będą stać, bo będą chcieli obywatele przejechać. Stacje benzynowe przeżywają totalne oblężenie, którego nigdy nie widzieliśmy w historii. W niektórych miejscach zaczyna brakować po prostu paliwa i to dość szybko. Ci, którzy zostają w miastach, próbują znaleźć schronienie, ale gdzie? Większość schronów przeciwlotniczych nie została przygotowana. Wiele z nich zamieniono niestety w magazyny lub piwnice pełne śmieci. Wśród mieszkańców narastała panika. Jedni będą próbować się dostać do metra, ja opowiadałem w moich wizjach, co tam będzie. Inni uciekają do piwnic budynków mieszkalnych, czyli na sam dół. Mimo że alarmy lotnicze wyją, wielu ludzi nie wie, jak się zachować. Nigdy wcześniej nie byli przygotowani na taki scenariusz i to mnie boli. To mnie boli, że w nasze państwo nie traktuje własnych obywateli poważnie. Mówię to z całą odpowiedzialnością. To jest wstyd dla Polski. Wstyd, bo jest jasne, że spełnią się słowa świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, prezydenta. Dziś Gruzja, jutro Ukraina, pojutrze może państwa bałtyckie, a później przyjdzie czas na mój kraj, na Polskę. Wszyscy wiedzą, że to idzie w tym kierunku. Nikt nie tworzy po prostu tutaj państwa przygotowanego. A to jest zbrodnia na narodzie po prostu. Chcę to bardzo jasno powiedzieć jako jasnowidz. Ci, którzy będziecie mnie słuchać w trakcie wojny. Tak. Czytam dalej. Na terenach wiejskich sytuacja wygląda inaczej. Tam, gdzie nie ma dużych miast ani strategicznych celów, mieszkańcy reagują bardziej spokojnie. Wiele decyduje się, wielu decyduje się na ukrycie w domach lub wyjazd w jeszcze bardziej odległe rejony.
Starają się zabezpieczyć zapasy żywności. Niektórzy już zaczynają formować lokalne grupy samoobrony, to też było w moich wizjach wcześniejszych, uzbrojone w myśliwskie strzelby i cywilne drony. Na ulicach dużych miast, zwłaszcza w Warszawie, zaczynają działać pierwsi ochotnicy. To są byli żołnierze, to są strzelcy, to są członkowie grup rekonstrukcyjnych. Wszyscy, którzy mają jakiekolwiek przeszkolenie i broń, próbują organizować punkty oporu. Ale jest problem. W Polsce będzie problem, że nie będzie wystarczająco broni. Wojsko, które powinno ją rozdysponować, zdaje się w niektórych obszarach walczy samo o przetrwanie. O godzinie siódmej sytuacja jest już dramatyczna. Do Warszawy wkraczają pierwsze rosyjskie oddziały. Nie są to jeszcze pełne siły, ale widziałem jakieś dziwne zwiadowcze grupy niepozornych ludzi, takich nazwałem w cudzysłowie, które prowadzą rozpoznanie i sprawdzają stan oporu. Ludzie ukrywają się w mieszkaniach. Wielu zrywa białe prześcieradła i wywiesza je w oknach, chcąc pokazać, że nie stawiają oporu. Inni chwytają za butelki z benzyną i próbują walczyć. Na mostach i głównych arteriach miasta trwają pierwsze walki. I też będą inne moje filmy, obrazy, w których to będę dokładnie opowiadał, opisywał. Dużo tutaj fragmentów omijam. To jest tak. W miastach wojewódzkich panuje chaos. Gdynia, Poznań, Kraków i Wrocław. Władze lokalne próbują koordynować ewakuację, ale wszystko dzieje się zbyt szybko. Gdańsk płonie. Media nadają już tylko oficjalne komunikaty rządowe, w których apeluje się o zachowanie spokoju i pozostanie w domach. Ale spokoju nie ma. Strach rośnie. Polacy wiedzą, że są zdani na siebie. NATO jeszcze nie zareagowało. Jednak już teraz wyłania się coś, czego Rosjanie nie przewidzieli. Nasze społeczeństwo, choć przerażone, zaczyna organizować się w sposób, którego nie da się kontrolować. To nie jest Ukraina. Polska od wieków ma w genach powstania, partyzantkę i walkę do końca. Pierwsze godziny są wstrząsające, ale czuję, że coś się budzi. Chaos zaczyna zamieniać się w desperacką, ale rosnącą w siłę obronę wynikającą z nienawiści.
Wyobraź sobie, że jest piąty dzień wojny, że Polska stoi na krawędzi, że jest chaos, że jest walka, że decyzje podejmowane w ułamkach sekund. I teraz pojawia się kluczowe pytanie. Co dalej? Jest pierwszy scenariusz, w którym Polska wytrzymuje pierwszą falę ataku. Warszawa nie pada. Linie obrony trzymają się z trudem, ale wciąż one istnieją. Rosjanie tracą impet, ich logistyka zaczyna się sypać. To jest kluczowe siedemdziesiąt dwie godziny. Jeśli przetrwamy, jeśli nasze wojska nie zostaną rozbite, to NATO będzie miało czas na reakcję. Pierwsze transporty, transporty sprzętu, amunicji zaczynają do nas docierać. Jeśli Polska wytrzyma, to Rosja może zacząć się po prostu cofać. To byłby ich koszmar. Kolejną wojną, w której po prostu ugrzęźli. Jest też drugi scenariusz. Warszawa pada. W ciągu kilku dni rosyjskie wojska zajmują stolicę. Rząd jest zmuszony do ewakuacji w głąb kraju. Może do Krakowa, może do Poznania, a może jeszcze dalej. I wtedy Putin robi to, co już testował w Doniecku i w Ługańsku. Ogłasza nowy, legalny rząd, na przykład w Lublinie, w Białymstoku, albo żeby nas jeszcze bardziej poniżyć, może w części Warszawy albo w Rzeszowie. Gdziekolwiek. Ale to byłby szok. Czy Polska się podda? Ja nie wierzę w to. Ale pytanie brzmi, ile zapłacimy za opór? Czy to będzie miesiąc krwawych walk ulicznych, czy całe miasta zostaną zamienione w takie ruiny jak tutaj za mną? Jest jeszcze trzeci scenariusz. NATO pęka. Już teraz widać, że nie wszyscy w Europie myślą tak samo. Niemcy i Francja od lat flirtujące z Moskwą mogą za niedługi czas już podjąć próby układania się na nowo z Rosją, zamiast iść na otwartą konfrontację. Stany Zjednoczone? Jeśli prezydent Trump utrzyma tę samą linię, o której mówi, no to może nie być zainteresowany ratowaniem Europy. No a wtedy Polska może stać się samotną wyspą oporu. Nie ma jednej odpowiedzi. Ale ja widzę jedno, że czas na przygotowanie się jest teraz. Są znaki. Trzeba je tylko umieć odczytać. Jeśli Rosja ogłasza na przykład ćwiczenia specjalne dla mężczyzn, coś kręci z poborem, A może ogłasza pełną mobilizację, to jest znak. Jeśli rosyjskie media zaczynają otwarcie mówić o tak zwanym marszu na Warszawę, to jest znak. Jeśli w Polsce pojawia się coraz więcej różnych żołnierzy z różnych krajów, na przykład Ameryce, z Ameryki, z Niemiec, a może sprzęty przejeżdżają przez Polskę od zachodu, nie wiem, ze strony Niemiec czy z zachodniej Polski, w głąb naszego kraju, w kierunku wschodniej jej części, to jest znak. Jeśli Białoruś zaczyna przyjmować rosyjskie jednostki ofensywne i każde inne, to jest znak. Jeśli Niemcy i Francja próbują dogadywać się z Moskwą, a teraz ten przyszły kanclerz Niemiec stwierdził, że nie wyklucza właśnie współpracy z Rosją, to jest znak. Jeśli Rosja organizuje ogromne ćwiczenia wojskowe tuż przy polskiej granicy, to jest znak. Jeśli rosyjski wywiad zaczyna analizować nastroje w Polsce, w krajach bałtyckich, to jest znak. I wreszcie, jeśli moje wizje pokazują, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty i dwa tysiące dwudziesty siódmy to czas próby, to wiedzcie, że ten znak jest najważniejszy. Czy Polska ma wybór? Tak. Jeśli zaczniemy działać teraz, jeśli zaczniemy teraz się przygotowywać, możemy wzmocnić armię, nauczyć się obrony cywilnej, zadbać o własne bezpieczeństwo. Szanowni Państwo, historia nie jest jeszcze napisana, ale jeśli nic nie zrobimy, stanie się to, co ja już Wam mówiłem w wielu moich audycjach i w tej audycji, to co tu mam w tym zeszycie. Polska zostanie wystawiona na ogromną próbę. I my musimy zdecydować, czy chcemy być gotowi, czy chcemy obudzić się, gdy będzie za późno, gdy u nas powtórzy się ten dwudziesty czwarty ukraiński luty. To nie jest straszenie. To nie są teorie spiskowe. To jest rzeczywistość, która już się zaczęła. Rosja się zbroi. Zachód jest podzielony. Polska stoi na pierwszej linii. Ty masz wybór. Możesz udawać w dalszym ciągu, że nic się nie dzieje, żyć w błogiej niewiedzy, aż pewnego dnia obudzi cię, tak jak Ukraińców, dźwięk syren. Albo możesz się już zacząć przygotowywać. Psychicznie, fizycznie. Bo historia nie pyta, czy jesteś gotowy. Ona po prostu nadchodzi i nadejdzie. Zostaw komentarz. Czy Polska jest gotowa? Co myślisz? Czy widzisz te same znaki, co, co ja? Jeśli myślisz, że nie ma zagrożenia, napisz dlaczego. Jestem bardzo ciekawy. Jeśli widzisz to, co ja, odczuwasz tak samo, tym bardziej daj znać.
To nie jest czas na milczenie. Subskrybuj, komentuj, udostępnij właśnie ten materiał, bo my musimy być świadomi. Bo zobacz, im więcej osób to zobaczy, tę audycję i moje filmy, tym większa szansa, że gdy nadejdzie dzień próby, nie będziemy bezbronni. A jeśli oglądasz to w czasie wojny, to powiem ci jedno. Pamiętaj, właśnie to jedno. Przetrwają tylko ci, którzy zachowają jasny umysł. Proszę, nie panikuj, myśl, działaj, ja jestem. W grupie jesteś silniejszy. Obejrzyj inne moje filmy. Może ten, ten, ten czy ten, które ja ci proponuję, które proponuje ci algorytm YouTube, który wie, czego teraz tobie potrzeba. Szanowni Państwo, zegar już tyka. Pytanie brzmi, co ty zrobisz z tą wiedzą? Do usłyszenia w następnych moich audycjach.